Siema. Właśnie niedawno nagrywałem przed chwilą, parę sekund temu yy, yy, kartę Champions League. Teraz wam pokażę naklejki. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobra. No wam pokazuję. Champions League czternaście piętnaście. Tu puchar. Tu mamy Malmo, herb logo Malmo, herb logo Bayernu, Apoelu i Szachtaru Doniec. Atletico Madryt, nie mam żadnego piłkarza jak na razie. Mówię, dopiero zacząłem zbierać, więc wiecie. Buffon, Bargali i Carlos Tevez na świecie. Mamy Olympiakos, Maniatis. No, nie mam żadnego zawodnika. No, jak widzicie, w ogóle naklejki, co nie? Tu mamy Real Madrid, Sergio Ramos i Keylor Navas. No. Bramkarza z Baselu, z nim Waklić, Liverpool puste, jakiś klub, nie wiem, co to jest. To jest zawodnik Stojanow. Stojanow. Tutaj mamy Bezjak, Benfica. Tutaj mamy Zenit, no mamy Aleksandra Kerżakowa, Bayern Leverkusen, Kresić. Okej, Monaco tutaj znowu. Potem i tutaj mamy Arsenal, Mesut Özil, U F T, Borussia, puściutko, tutaj Galatasaray, jak na razie trafiłem tylko Dżema, Dżemaili. Okay. Jest Anderlecht. No. Tutaj mamy sześćdziesiąt European Cups. Mamy taką naklejkę. To jest akurat naklejka z A C Milanu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego, gdy A C Milan wygrał z Benficą dwa jeden.
Widzicie. I tutaj mamy też European Cups Hamburg tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi osiemdziesiąty trzeci wygrał z Juventusem jeden do zera. Tutaj mamy F C Porto tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty osiemdziesiąty siódmy wygrał wtedy z Bayernem Monachium dwa do jednego. Tutaj finał, finał zwycięstwo Ligi Mistrzów A C Milan dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem, też nowsi. Nowsi, proszę Państwa, czy nowsi. Bayern München, Bayern Monachium, Bayern München, Dowoli Boateng, Kevin Prince Boateng, tylko Manchester City, Vincent Kompany, David Silva i na bramce Jovetic. I tu nie, tutaj C S K A Moskwa, pusto, A S Roma, Ashley Cole i Ho, Holebas. Tutaj chyba mamy, no. No. F C Barcelona, Jordi Alba i Rafinha. Przyszedł niedawno właśnie do Realu. Jeszcze, oj, do Barcelony, sorry. Jeszcze na kartach jest w Bayernie. Mamy P S G, P S G, David Luiz i na ławce rezerwowej jest Maxwell. Ajax nie ma. Apoel. I tu mamy Guilherme, coś Guilherme, czy coś. Tutaj Chelsea, mamy Andrea Schir, Andrea Schir. Dalej Schalke, pusto. Sporting. Cedric i Jefferson. Jefferson. Maribor. Maribor tutaj mamy. Jest tu Mattia Willer i Amir. Nie przeczytam nazwiska niestety. Znowu mam. Jedziemy dalej. Porto, pusto. Szachtar Donieck. Srna. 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 Athletic Club. Pusto. Borisów. Tutaj mamy tylko um, Karnicki. Karnicki. No, tak nie. Już mamy tutaj końcóweczkę.
Motherfucker, motherfucker, motherfucker. No to jeszcze sześćset trzydzieści cztery naklejki, to już koniec, już nie mam tutaj nic. Chcę zobaczyć, jak wygląda herb Realu, G B, chcę zobaczyć. Koniec. Koniec, proszę Państwa. To jest koniec tego wyniku. Jeszcze Wam pokażę moje dwie karty zrobione przeze mnie. Chwila. Chwila, tylko yy, chwila, gdzie ja je położyłem? Oj, to chyba wam nie pokażę. Proszę Państwa, już wam pokazuję. Szybko to zrobić. Na kartach jest Luis Suarez i Double Trouble. Zaraz zobaczycie kogo. Jest tutaj Luis Suarez. Taka duża karta. Myślę, że wam się podoba. Tutaj mamy jego ocenę ogólną. F C Barcelona. Luis Suarez. Luis Suarez. Znaczy Champions League. Z tyłu to tak karta wygląda. Jeszcze nie, to nie kończyłem Panini. I tutaj karta bez tyłu. Nie ma tyłu, proszę Państwa. Zaraz zobaczycie, kto to jest. Nie ma ta karta tyłu zrobionego jeszcze. A nie jest ją Double Trouble Champions League, Gareth Bale i Cristiano Ronaldo. Tutaj z saszetki wyciąłem ten puchar. Znaczy Champions. To narysowałem te punkty ogólne, Double Trouble. Jeszcze muszę ich podpisać. To jest znaczek Realu, Królewskich. I jak jeszcze wam nie powiedziałem, moim ulubionym klubem jest właśnie Real Madryt. Moim ulubionym klubem jest Real Madryt. No to myślę, że kończymy ten filmik. U, już mamy ponad dziewięć minut. Ponad dziewięć minut mamy. Ponad dziewięć minut. Więc długi filmik zrobiłem.
Długi filmik zrobiłem. To jest dziewięć minut. Zaraz dobiję dziesięć. Poczekamy sobie, że będzie dziesięć minut. I kończę. To będzie równo dziesięć minut. Double Trouble i Luis Suarez i Double Trouble i Luis.